Dzień dobry Państwu w tej nietypowej atmosferze dźwiękowej. Gościmy w gabinecie burmistrza Gościna, Marian Sieradzki, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Spotkania są cykliczne w Radiu Kołobrzeg, a ptaki i szum wody to w trakcie rozmowy się okaże dlaczego. Proszę powiedzieć właśnie, nawiązując do tego tła dźwiękowego, czy to pana relaksuje i czy mocno pana stresuje oczekiwanie na rozstrzygnięcie sądowe w sprawie taryf?
Oczywiście, że to tło dźwiękowe, pan redaktor również po pobycie tutaj zrozumie, bardzo relaksuje. Gdzieś ten okres jesienny skłania do tego, że brak jest tej przyrody, brak właśnie jest ptaków, śpiewu. Zresztą jest ich coraz mniej w środowisku, jakoś tak to odczuwam.
A ten szum wody to się przekłada na złotówki.
No chciałoby się, żeby się nie przekładał, no ale jednak cały czas mhm. przypomina. Oczywiście, że sprawa tary, sprawa wodociągów jest dla mnie sprawą najtrudniejszą, najwięcej pochłania mi czasu, a szkoda, bo jednak prowadzenie naszej gminy dosyć przy takim intensywnym rozwoju wymaga, żebym skoncentrował się na innych sprawach.
Powiedzmy, jaka jest sytuacja w związku z tym w tej chwili. Czyli oczekujemy na rozprawę sądową, nic się nie zmieniło.
Znaczy tak, w poniedziałek dwunastego grudnia jeszcze będzie jedna rozprawa, odsłuchanie biegłego powołanego przez sąd i prawdopodobnie rozprawa zostanie zamknięta i w najbliższym czasie, myślę w ciągu dwóch tygodni zostanie wydany wyrok, czyli w tym roku.
Jakie to będzie wydarzenie? Rozpatrzmy dwa scenariusze. Wygrywacie państwo, miasto się odwołuje natychmiast. Przegrywacie, wy się odwołujecie.
Ja nie chciałbym tutaj rozpatrywać scenariuszy, aczkolwiek no, ja jestem optymistą, ponieważ gdybym w to nie wierzył, to oczywiście nie złożyłbym sprawy do sądu. Dla mnie sytuacja jest oczywista. Nie ma takiej możliwości, że gmina Gościno ma przypisaną wpłatę półtora miliona złotych, gdzie z kosztów, których ja dzisiaj to widzę, wynika, że może to być trzysta do czterystu tysięcy złotych. I oczywiście, tak jak cały czas powtarzamy, wiemy, że te dopłaty muszą być, jest kwestia wysokości.
Jaki jest odzew mieszkańców? Bo ostatnio tłumaczył pan to dokładnie w rozmowach z widokiem na ceny wody w Radiu Kołobrzeg. Wiem, że także słuchali gościnianie. Jak oni ten problem pojmują? Czy spotkał pan się z jakimiś no, wyrazami poparcia, czy też mówią spuść z tonu, może nie trzeba tak ostro z miastem, ze spółką pertraktować?
Ale panie redaktorze, to, to nawet to nie jest ostro. To, to, co bronią wójtowie, to jest pewien standard wykonywania władzy publicznej, pewien standard samorządności. I tutaj my nie musimy spuszczać stonu, ponieważ utarło się oczywiście w opinii rządzących w mieście czy spółki, że wójtowie są zagrożeniem dla tej spółki. Czas powoli zaczyna pokazywać, że zagrożeniem dla tej spółki nie są wójtowie, tylko chyba sam zarząd spółki i polityka wokół spółki prowadzona przez rządzących. Oczywiście miasto jest tutaj naturalnym monopolistą, samodzielnie wykonującym politykę spółki. I tutaj myślę, że nasz protest to nie jest jakiś protest polityczny, to jest tło typowo ekonomiczne. My się domagamy, żeby te dopłaty były w sposób rzeczywisty określone, tak jak to mamy dwa opracowania biegłej sądowej, która wyliczyła i nie chciałbym tutaj słuchaczy zanudzać, pokazywać rzeczywistych liczb. My nie mamy takiej opinii, bo mówimy, tylko konkretne wyliczenia, jak to powinno wyglądać. Natomiast czujemy się tu oszukani, bo w założeniach polityki spółki to wygląda z naszego punktu widzenia, żeby to również mieszkańcy zrozumieli, o tym wiedzą, bo wspierają mnie mieszkańcy i Rada. Po prostu ktoś któregoś dnia powiedział, no na dwa jedenaście gminy dopłacą po półtora miliona i tak rzeczywiście jest i to już jest samo, że po blisko półtora miliona jest dziwne, no ale że były niegrzeczne, no to na dwa dwanaście dopłacą po dwa miliony. No i tak to właśnie wygląda ta polityka dalej. Myślę, że czas pokaże. Czekamy dziś właśnie na wyrok sądu, następnie na taryfy, które wszystkie gminy praktycznie odmówiły zatwierdzenia, bo są z wadami prawnymi. Tu nie mamy żadnych wątpliwości. Zapewne będą one zaskarżone przez wodociągi. Nie spodziewam się, że wojewoda nasze uchwały uchylił, w związku z czym będziemy musieli w pierwszym kwartale ponownie usiąść do stołu i rozmawiać jako partnerzy, a nie monopoliści.
Na razie w gabinecie burmistrza szumi woda, śpiewają ptaki, no i odstresowują go od oczekiwania na wyrok. A jeszcze prosiłbym o słowo komentarza, bo mówi się też w Kołobrzegu o politycznej decyzji zerwania porozumienia z gminą Kołobrzeg, z wójtem Kowalskim. Jak to z perspektywy Gościna wygląda?
Oczywiście każdy prawnik i, i każdy, który wie, na czym polega partnerstwo w spółce, wspólnicy mają równe prawa i nie może być żaden ze wspólników uprzywilejowany. I spodziewamy się, że ta sprawa zostanie w najbliższym czasie wyjaśniona przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. I ta umowa prędzej czy później będzie musiała być rozwiązana. Tu nie ma innej alternatywy.
Rozumiem. No i jeszcze komentarz krótki do radni Kołobrzegu. Przyjęli dla Kołobrzeżan taryfy, podwyżkę cen za wodę. Śledził pan to?
Tak, śledzę, bo oczywiście, że, że jest to bardzo ważna sprawa i no przyjęli, zdawa, zdając sobie sprawę, że uchwała jest z wadą prawną, czyli krótko mówiąc, na dzień złożenia taryf nie było planu inwestycyjnego wymaganego i skutki tego planu, mówiąc literą prawa, nie zostały ujęte, chociaż zapewne prezes będzie się bronił, że tak, bo wiedział, bo wcześniej plan spółki był uchwalony.
Dla mnie to jest, nie jest żadnym zaskoczeniem, że radni wykonali to, mając świadomość, że ta uchwała jest niezgodna z prawem, ponieważ, no, panie redaktorze, rok temu było identycznie. Rok temu w ogóle miasto nie uchwalało planu i nie miało na dwa jedenaście planu inwestycyjnego, w ogóle nie miało planu. Także, a ta sprawa jest przemilczana, o czym pan prezes wie i pan prezydent również. Także ubiegłoroczne taryfy również były niezgodne z prawem, które no, podważaliśmy, ale wojewoda uznał inaczej.
Czyli czekamy na rozstrzygnięcia, a niech zwycięża demokracja. Wróćmy do spraw gościńskich. Stricte budżet na biurku burmistrza, jaki jest planowany, jak po stronie dochodów, wydatków i jakie inwestycje najważniejsze w przyszłym roku.
Tak, no oczywiście, że uchwalanie budżetu jest najważniejszą taką czynnością z końcem roku, bo do piętnastego listopada wszystkie gminy muszą złożyć projekt budżetu do Regionalnej Izby. No i dobrze by było do końca roku, żeby tak się staramy zawsze uchwalić, chociaż jest do końca stycznia termin, ale my staramy się do końca roku kalendarzowego uchwalać. Proponowany przez nas budżet jest bliski dwudziestu czterech milionów po stronie wydatków i około dwudziestu czterech po stronie dochodów. Nadwyżka dwieście tysięcy złotych. Nie robimy deficytu, nie bierzemy żadnych kredytów, ponieważ no, troszeczkę jesteśmy już tym kryzysem europejskim wystraszeni, w związku z czym nadwyżkę przeznaczamy na spłatę zaciągniętych już kredytów, a przyznam, że w ostatnich latach bardzo dużo żeśmy inwestowali. Nie oznacza to, że nie będzie inwestycji, ponieważ kontynuujemy budowę ścieżek rowerowych, dwadzieścia dwa kilometry, projekt sześć, ponad sześć i pół miliona złotych, z czego dwa i pół miliona dopłaca gmina Gościno i te pieniądze mamy ze środków własnych zabezpieczone w budżecie. Również y, rozpoczniemy budowę świetlic y, w, miejsc, w czterech miejscowościach, ale tutaj też to będzie troszeczkę zależało, w jaki sposób będzie budżet realizowany. Chcemy wybudować dla młodzieży skatepark, niewielki, skromny, do, do stu tysięcy złotych, ale no, są te zamierzenia inwestycyjne.
My czekamy z niecierpliwością na ścieżki rowerowe, a zanim ścieżkami do Gościna, to może wcześniej przyjedziemy na lodowisko, bo kiedy pan otwiera?
A tak, tak, rzeczywiście to jest ciekawostka, bo to będzie pierwsze lodowisko w powiecie, poza miastem Kołobrzeg. Dzisiaj właśnie rozpoczynamy zalewanie, zamrażanie płyty, także za kilka dni, może w sobotę.
Jest prognoza taka rokująca?
Tak, może w sobotę już będzie udostępnione, ale nie chciałbym tutaj deklarować, jeszcze zapraszać mhm. mieszkańców, natomiast w przyszłym tygodniu już na pewno. Myślę, że jeśli technologicznie to wszystko zdołamy wykonać, to w przyszłym tygodniu
Powiedzmy o standardzie, jakaś muzyka, oświetlenie, czy jak...
oczywiście, że tak będzie, tak, tak.
Tak?
Jest to typowy zimowy orlik na płycie boiska piłkarskiego.
No to szykujemy, ostrzymy łyżwy I cóż, do zobaczenia w Kołobrzegu na Wigilii Radiowej. Chyba że jeszcze chciałby pan burmistrz. Cieszy się audycja popularnością w Gościnie i widzę na liczbę odsłoń, bo publikujemy ją na stronach Radia Kołobrzeg w formie filmowej i ta też będzie w formie filmowej, że jest oglądana, więc nie wiem, no i rozwijamy ten pomysł medialny z Domem Kultury, więc może tu pan zaprosi młodzież.
Tak, oczywiście, bardzo mi się ten pomysł podoba, współpracy Radia Kołobrzeg z naszym Domem Kultury. Z naszej strony będzie pan Marcin Pawlak odpowiedzialny do współpracy z radiem. Wszystkich, którzy są zainteresowani dziennikarstwem, redagowaniem audycji, zapraszam właśnie do Domu Kultury. Myślę, że to będzie ciekawe przeżycie i możliwość rozwinięcia swoich zainteresowań.
No w mieście, w każdym porządnym mieście redakcja musi być.
No, dziennikarstwo, panie redaktorze, to jest ta czwarta władza i stąd zachęcam młodzież, bo na pewno to będzie wielkie doświadczenie w życiu.
Dziękuję bardzo. Zobaczymy się na Wigilii w Kołobrzegu w Studiu Bałtyk na Wigilii Radiowej. Pan burmistrz będzie reprezentował swoje miasto. No i może, nie będę teraz zdradzał, ale może w ramach niespodzianki coś pan przywiezie medialnego, jakichś śpiewaków albo muzyków, albo no nie wiem co tam pomyślimy, tak? Dzisiaj dziękuję serdecznie za rozmowę. Marian Sieradzki, burmistrz Gościna, był Państwa gościem, a audycja jest nadawana w ramach cyklu wizyt Radia Kołobrzeg w ościennych miejscowościach.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Dziękuję serdecznie.